Tu jest moje śniadanko dzisiejsze. Zaraz zacznę jeść. Codziennie jem dwa jajusia, dwie kromeczki na śniadanko, bo uważam, że śniadanie musi być obfite, żebym miała siłę na dalszy dzień. Potem to już mniej można jeść, ale śniadanie trzeba zjeść. Dla mnie to jest takie akurat wystarczające. Właśnie się skończyło piec chlebusie. Wyglądają tak. Zobaczymy teraz patyczkiem, czy on chyba będzie dobry. Ale sobie zrobiłam teraz kawał. Chciałam skasować z telefonu te zdjęcia, nie zdjęcia, filmik, który nagrywałam, poprzednią część pierwszą, żeby mi się zmieściło drugie. No i tak sobie zrobiłam, że usunęłam sobie cały album, chyba tam było siedemset zdjęć z nadmorza i w ogóle. I teraz będę próbowała odzyskać te dane, te, te zdjęcia, ale nie wiem, czy mi się to uda, bo ja tam, tam żadnym specjalistą nie jestem. Nie wiem, zobaczymy. Smutno mi. Fakt, że mam dużo zdjęć na, na Facebooka, zawsze daję dużo, no ale jednak tam było siedemset zdjęć na Facebooka, daję małą garstkę tego. Zobaczymy teraz, auć, czy mi się to uda wyciągnąć tak jedną ręką. To nie wiem. Zaraz, zaraz. O, tak. Wyciągniemy to. O. Auć! Ale mądra jestem. Sobie złapałam blaszkę gołą ręką. Chlebuś wygląda fajnie. Mam nadzieję, że jest dobry. Tak, pokazuję to mega. O, nawet i odchodzi papier fajnie. Na razie go kroić nie będę, bo za gorące jest. Ale wygląda dobrze. Zobaczymy go, postukamy sobie. Tu jest lepiej. Powinno być dobrze. Tak wygląda mój chlebuś. Tak, znowu jestem. Moje chlebki teraz będą stygły na kratce, żeby fajnie ostygły. No i potem może zrobię filmik, jak już będzie zimny chlebuś, coś będzie nadało do jedzenia. Teraz będę musiała próbować odzyskać ten, te moje zdjęcia. Nie wiem, czy to się da. Trzymajcie kciuki.